Jasiu do dziadka. Dziadku, mam dwie wiadomości, dobrą i złą, którą wolisz najpierw. Dobrą. Dobra jest taka, że na twoich siedemdziesiątych urodzinach będą striptizerki. A ta zła? Że będą w twoim wieku. Mama pyta Jasia, dlaczego nie zadajesz się z Zenkiem? Mamo, a ty zadawałabyś się z kimś, kto pali, przeklina, kłamie i napada na młodszych? Oczywiście, że nie, synu. No widzisz, Zenek też nie chce. Jasiu wkleja zdjęcie swojego ojca do dzienniczka, a ojciec pyta. Jasiu, po co wklejasz moje zdjęcie do dzienniczka? Pani chce zobaczyć tego debila, który odrabia moją pracę domową. Nauczyciel oddaje Jasiowi klasówkę. Zamiast oceny napisał idiota. Jaś spojrzał na kartkę, potem na nauczyciela i mówi. Ale pan jest roztargniony. Miał pan wystawić ocenę, a nie się podpisywać. Pani kazała Jasiowi napisać zdanie z wyrazem prawdopodobnie. Po kilku minutach zastanowienia Jasiu czyta z kartki. Mój tata poszedł do kibla z gazetą. Prawdopodobnie będzie srał, bo czytać nie umie. Rodzina siedzi przy stole. Mały Jasiu pyta się taty. Tatusiu, dlaczego ożeniłeś się z mamą? Tata odkłada widelec i patrząc na żonę mówi. Widzisz, nawet dziecko tego nie rozumie. Jasiu, dlaczego wnosisz to wiadro z wodą do sypialni? Bo tata prosił, żeby go o piątej po cichu obudzić. Mały Jasio pyta mamy. Mamo, po co się malujesz? Żeby ładnie wyglądać. A kiedy to zacznie działać? Jasiu, dlaczego masz w dyktandzie te same błędy, co twój kolega? Bo mamy tego samego nauczyciela języka polskiego. W przedszkolu Jasiu siedzi na nocniczku i płacze. Dlaczego płaczesz? Pyta pani wychowawczyni. Bo pani Zosia powiedziała, że jak ktoś nie zrobi kupki, to nie pójdzie na spacer. I co? Nie możesz zrobić? Ja zrobiłem, ale Wojtek mi ukradł. Jasiu wpycha się do kolejki w sklepie. Sprzedawca mówi do Jasia. Jasiu, stań na końcu kolejki. To niemożliwe, tam ktoś już stoi.
WF-ista każe dzieciom robić rowerek. Wszyscy wykonują ćwiczenie, tylko Jasio położył się na plecach i trzyma nieruchomo nogi w górze. A ty co? Pyta nauczyciel. A ja jadę z górki. Przychodzi Jaś do ojca i mówi: Tato, ja ożenię się z moją babcią. Synu, nie możesz ożenić się z moją matką, a ty z moją to mogłeś? Jasiu przychodzi do domu, a mama na to: Skąd masz te jabłka? Od sąsiada. A sąsiad wie o tym? Tak, bo przecież mnie gonił. Jasiu ciągle przeklina na lekcji. Dyrekcja kupiła więc mu rowerek, żeby tak nie robił. No i wszyscy są szczęśliwi, bo Jasiu nie przeklina. Ale nagle pani na lekcji pyta się dzieci: Co to jest zielone i pływa w stawie? A Jasiu wbiega do klasy zdyszany. Ża, ża, ża. Pani na to. Dobrze, Jasiu, jeszcze troszeczkę. Jasiu, ża, ża, ża. Pani. Dobrze, Jasiu, jeszcze tylko dwie literki, Jasiu. Ża, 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 jebali mi rowerek. Moja siostra jest chora na szkarlatynę, oznajmia Jasio w szkole. To wracaj do domu, bo mi zarazisz całą klasę, poleca wychowawczyni. Po dwóch tygodniach Jasio pojawia się na lekcjach. I co? Siostra wyzdrowiała? Pyta się nauczycielka. Nie wiem, bo jeszcze nie pisała. A gdzie ona jest? W Niemczech. Jasiu, jaka jest twoja wymarzona szkoła? Pyta pani. Zamknięta, proszę pani. Jasiu z klasą ma lecieć samolotem. Jasiu mówi, ale mali ludzie tacy jak mrówki. Pani na to, bo to są mrówki. Jeszcze nie wystartowaliśmy. Jasiu przychodzi do szkoły. Jasiu, dlaczego się spóźniłeś? Pyta pani. Bo po drodze do szkoły pszczoła mnie ugryzła, odpowiedział Jaś. Pokaż, Jasiu. Nie mogę, proszę pani. To siadaj. Też nie mogę. Kto z was zrobił dobry uczynek? Mnie udały się dwa. Jakie, Jasiu? W sobotę pojechałem do babci i babcia bardzo się ucieszyła. A drugi? W niedzielę wyjechałem od babci i babcia ucieszyła się jeszcze bardziej.
Dzieci w klasie miały narysować obrazek. Podchodzi pani do Jasia i pyta się. Jasiu, co narysowałeś? Trawę i barana. A gdzie trawa? Baran zjadł. A gdzie baran? Najadł się i poszedł. Pan się pyta Jasia, gdzie mieszka. Jaś mówi z rodzicami. A gdzie mieszkają twoi rodzice? W domu. A gdzie jest twój dom? Obok domu sąsiada. A gdzie mieszka twój sąsiad? Nie uwierzy pan. Uwierzę. Obok mojego domu. Podczas meczu piłkarskiego siedzącego na trybunach Jasia zagaduje mężczyzna siedzący obok. Przyszedłeś sam? Tak, proszę pana. Stać cię było na tak drogi bilet? Nie, tata kupił. A gdzie jest twój tata? W domu, szuka biletu. Wiesz, mamo, Kazio wczoraj przyszedł brudny do szkoły i pani go za karę wysłała do domu. I co, pomogło? Tak, dzisiaj cała klasa przyszła brudna. Spotyka Jasio po latach starą nauczycielkę z liceum. No co u ciebie słychać, Jasiu, co porabiasz? A wie pani, chemię wykładam. Niemożliwe, a gdzie Jasiu? W Biedronce. Tatusiu, Marsjanie to nasi przyjaciele czy wrogowie? A czemu pytasz, Jasiu? Bo przyleciał taki wielki statek i zabrał babcię. A, to w takim razie przyjaciele. Dzwoni Jasiu do nauczycielki. Proszę zwolnić Jasia z lekcji. A kto mówi? Moja mama. Jasiu przychodzi do domu i pyta się. Mamo, czy dzisiaj jest piękny dzień? A czemu pytasz? Bo nauczycielka powiedziała, że pewnego pięknego dnia zwariuje. Mama pyta się Jasia. Jasiu, dlaczego płaczesz? Bo śniło mi się, że szkoła się paliła. Nie płacz, to tylko sen. Właśnie dlatego płaczę. Przychodzi mama z zebrania i krzyczy. Jasiu, twoja wychowawczyni powiedziała mi, że ani razu od wakacji nie byłeś w szkole. To już się wakacje skończyły?
Na lekcji pani pyta Darka. Jaki kształt ma Ziemia? Okrągły. Dobrze, siadaj. A teraz wstanie do odpowiedzi Jaś. Jasiu, skąd o tym wiemy? Bo Darek nam powiedział.